Witam! Alpy, scyzoryki i zegarki. Z tym właśnie się ludziom kojarzy Szwajcaria, bogaty kraj w zachodniej Europie. Zapraszam do oglądania. Stabilna sytuacja finansowa, neutralność polityczna, niskie podatki, restrykcyjne prawo dotyczące informacji poufnych to powody tego, że Szwajcaria stała się światowym centrum finansowym. Podstawę rolnictwa u Helwetów stanowi hodowla bydła mlecznego, które wypasane jest na wielu górskich pastwiskach. Ten alpejski kraj to czołowy eksporter produktów mlecznych. Ze Szwajcarii pochodzi także koncern spożywczy Nestle. Jezioro Genewskie i Bodeńskie to dwa największe tego typu zbiorniki w Europie Zachodniej. Szwajcarski tunel Świętego Gotarda to najdłuższa taka konstrukcja w całej Europie, licząca 16 km. Zanim nastały czasy nowoczesnej inżynierii drogowej, jedynymi drogami w Szwajcarii były niezbyt bezpieczne przełęcze górskie. Rzeka Ren wraz z portem w Bazylei zapewniała komunikację z krajami Morza Północnego. Francuskojęzyczna Lozanna od 1914 jest siedzibą Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego. Miasto oferuje też wiele muzeów, parków, kościołów i festiwali. W Akademii Lozańskiej niegdyś wykładał Adam Mickiewicz, a Roman Dmowski w czasach I wojny światowej założył w tym mieście Komitet Narodowy Polski. Wieś Chondula to najwyżej usytuowana miejscowość w Alpach Szwajcarskich. Jest położona na wysokości 2000 metrów nad poziomem morza. Neutralność w Szwajcarii sprawiła, że stała się siedzibą wielu organizacji międzynarodowych, jak na przykład Czerwony Krzyż, WHO i inne agendy ONZ. To popularny kraj dla miłośników turystyki zimowej i nie tylko. Narty i snowboard uprawia się w Graubünden, Oberlandzie Berneńskim i centralnej Szwajcarii. Alpiniści mają do dyspozycji wiele szlaków pieszych i rowerowych. Inne atrakcje Szwajcarii to lodowce, jeziora, winnice i miasta. Glacier Express to jedna z najsłynniejszych tras kolejowych na świecie. Prowadzi od Zermatt do St. Moritz przez 91 tuneli i 291 mostów. W miejscowości Val d'Iran organizowane są walki krów, których celem jest wyłonienie najlepszej przewodniczki w stadzie. W czasie walk dochodzi rzadko do ran. W czasie święta Wniebowstąpienia ma miejsce finał walk w Aproz niedaleko Sionu. Raclette to danie kuchni szwajcarskiej składające się z grillowanego plastra sera, gotowanych ziemniaków, mięsa, marynowanej cebuli. Innym helweckim przysmakiem są rosti, czyli placki ziemniaczane z dodatkiem jajka.
W Alpach szwajcarskich znajduje się jeszcze wiele lodowców. Jednym z nich jest Aletsch w kantonie Valais. W grubość jego powłoki lodowej miejscami dochodzi do 900 metrów. W kraju tym działa dwóch ciekawych producentów samochodów koncepcyjnych. Rinspeed ma na koncie takie auto jak Extreme, plażowa terenówka z urządzeniem załadunkowym, czy Splash będący sportową amfibią lub wodolotem, czy sportowy Zazin. Sbarro przygotowało trzyosiowego pick-upa bazującego na Citroenie C-Crosser. Inne ich wyroby to wyścigowe Genesis, Cyrano, Turbo S20. Do 1984 istniała jeszcze firma Monteverdi, oferująca sportowe coupe konkurujące z autami włoskimi. Jednym z ich aut było 375S z amerykańską jednostką V8. Drewniany most w Lucernie to najstarsza tego typu konstrukcja w Europie. Zbudowano go w pierwszej połowie XIV wieku. Narodowym świętem Szwajcarii jest 1 sierpnia. Tego dnia 1291 przedstawiciele Uri, Schwyz i Unterwalden utworzyli Konfederację Szwajcarską. Salame dei Castelli to przysmak włoskiego regionu Ticino. Wytwarza się je z nóg i barku wieprzowego, z dodatkiem smalcu. Wytwórca noży Karl Elsener w 1891 skonstruował wielofunkcyjny nóż żołnierski, będący pierwszym scyzorykiem. Z kolei George de Mestral, zainspirowany owocami łopianu, opracował wykonane z nylonu pierwsze zapięcie na rzepy, nazwane velcro. Niedaleko Genewy znajduje się CERN, czyli Europejski Ośrodek Badań Jądrowych. Zatrudnia on wielu fizyków badających cząsteczki, przyspieszając je prawie do prędkości światła i zderzając. Największy akcelerator w CERN posiada obwód o długości 27 km, a sam znajduje się w tunelu 100 metrów pod ziemią. Szwajcarskie zegarki od lat uchodzą za perfekcyjne. Najlepsi producenci należą do Federacji Szwajcarskiego Przemysłu Zegarmistrzowskiego, a wśród nich są Adriatica, Certina, Tissot i oczywiście Rolex. Jak widać na mapie, kraj ten nie ma dostępu do morza, jednak nie stoi to na przeszkodzie posiadania marynarki wojennej. Ich siły morskie za pomocą kutrów patrolowych strzegą granic na jeziorach. Szwajcarska armia liczy 140 tysięcy aktywnych żołnierzy. Wojska lądowe wyposażono w szereg rodzimego sprzętu, takiego jak karabiny SG-550, pistolety P-220, granaty ręczne HG-85, samochody pancerne Mowag Eagle czy transportery Pirania. Niegdyś Helweci używali autorskich czołgów Panzer 61, Panzer 68 i pochodnych, a także niszczycieli Nahkampfkanone 1. Lotnictwo wyposażono w myśliwce F-5, F-18, transportowce PC-6 czy śmigłowce Eurocopter EC-635 i AS-532.
Armia ta posiada 3 brygady zmechanizowane i 5 lotnisk wojskowych. Z kantonu Neuchatel pochodzi Louis Chevrolet, kierowca wyścigowy i założyciel amerykańskiej marki samochodów. Szwajcarię, głównie Zurich i Genewę, zamieszkuje ponad 20 tysięcy Polaków. Nie jest to dużo, ale jest to ważny kraj dla Polaków na emigracji. Wielu naszych wybitnych rodaków przybyło tam w okresie Wielkiej Emigracji. Ostatnie lata życia spędził tam Tadeusz Kościuszko i Henryk Sienkiewicz, który razem z Ignacym Paderewskim założyli tam Komitet Generalny Pomocy Ofiarom Wojny w Polsce. Szwajcarię zamieszkiwali późniejsi prezydenci Mościcki i Narutowicz. W czasie II wojny światowej internowani polscy żołnierze budowali drogi i mosty zwane Polenweg. Antoni Patek współzakładał pierwszą firmę masowo produkującą zegarki kieszonkowe. Na 26 kantonów w 19 dominuje język niemiecki. Francuski przeważa w części zachodniej, to jest w Genewie, Jurze, Neuchatel i W. Włoskiego używa się na południu w Ticino. 0,5% Szwajcarów posługuje się Romansh. Większość z nich mieszka w Gryzonii. Firma Pilatus oferuje samoloty od 1944. Ich najpopularniejszym modelem jest PC-12. Jest to jednosilnikowy i turbośmigłowy samolot o zastosowaniach pasażerskich i transportowych. Jego kadłuby i skrzydła wykonuje PZL Świdnik. W Genewie co roku odbywa się największy autosalon w Europie, gdzie prezentuje się najgorętsze premiery. Zapraszam do obserwowania kanału i pisania w komentarzach, o jakim kraju ma być następny film.